Pięć rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim zrobisz pierwszy flip. Większość fliperów traci pieniądze nie dlatego, że się nie starają, tylko dlatego, że nie wiedzą tych pięciu ważnych rzeczy. Często spotykam się z opinią, że taka czy inna lokalizacja to jest idealna lokalizacja na inwestycje. Ale czy jest tak do końca? Niekoniecznie. Lokalizacja, ale dokładnie jaka? Nie można generalizować typu Lublin, Warszawa, Trójmiasto to są najlepsze miasta, bo nawet w tych miastach są też dzielnice, w których się gorzej sprzedaje. Są dzielnice w gorszych miastach, w których się bardzo dobrze sprzedaje, więc trzeba patrzeć bardzo, ale to bardzo wybiórczo na lokalizację. Musisz być precyzyjny w swoim myśleniu o lokalizacji, nie patrzeć na mapę Google'a i odsuwać się ileś metrów od centrum, ileś metrów od głównego punktu w danym mieście, bo to prowadzi bardzo często do błędów. Sam widziałem niejednokrotnie ludzi, którzy oddalali się od centrum w jakimś konkretnym kierunku, natomiast w bliskiej odległości od centrum były dzielnice, które są złe, źle zlokalizowane, albo inaczej niedofinansowane. Tam klienci nie chcą mieszkać, ale inwestor z zagranicy podjął decyzję na podstawie bliskości do centrum, co było wielkim błędem. Przez to stracił pieniądze. Miejsce, miasto, w którym mieszkam, Lublin, też ma swoje takie dzielnice, ulice, w które po prostu nie inwestuje się, nikt tam nie kupuje mieszkań, chyba że osoby, które się nie znają spoza miasta. Żeby poznać lokalizację, musisz porozmawiać z pośrednikami, musisz być na tym rynku, porozmawiać z ludźmi, zrobić większy research, rekonesans, a nie tylko i wyłącznie patrzeć na mapę, linijkę i jaka jest odległość od danej dzielnicy, czy atrakcji, czy centrum. Lokalizacja to jest coś takiego też nieobiektywnego, czyli ludzie często podejmują decyzję nieobiektywnie, że dana dzielnica jest dla nich lepsza lub gorsza. Dlaczego na przykład? To jest tak jak z samochodami. Jedni wolą Audi, drudzy wolą B M W, tak? I nie przekonasz jednego do, drugi-, do drugiego, tak samo jak do zmiany partii politycznej, na którą głosujesz, bardzo często. I teraz chodzi o to, że jeżeli ktoś się wychował w danej dzielnicy i moje, moim zdaniem to jest zła dzielnica, bo tam są ca-, niskie ceny, to on mimo tego, że stać go na mieszkanie w lepszej, droższej dzielnicy, to będzie szukał mieszkania w tej być może gorszej, ale którą zna, w której się wychował, gdzie ma tam rodziców, ma blisko, ma babcię i dla niego to będzie najlepsza dzielnica. Więc nie można patrzeć, y, tylko i wyłącznie wybiórczo przez pryzmat swoich doświadczeń albo przez pryzmat swoich preferencji. Zapamiętaj sobie, ludzie mieszkają wszędzie, ale jeżeli dana dzielnica ma mniejszy popyt, albo na nią jest mniejszy popyt, to czas sprzedaży takiego mieszkania będzie dłuższy.
Kanał napędza Inwestoro kropka p l, aplikacja dla fliperów. Znajdź okazję przed innymi i precyzyjnie wyceń jej wartość.
Punkt drugi to jest kontrola ekipy remontowej. Wiele osób mówi, że mam dobrą ekipę remontową z polecenia, ufam im i wiem, że się wyrobią. Ale czy masz rozpisany grafik prac? Już nie mówiąc o umowie, która jest niezbędna. Czy ktoś sprawdza jakość wykonania y, tej roboty i jak często to sprawdzasz? Na przykład co dwa dni przynajmniej. Czy wiesz, że dwa dni opóźnienia w tynkach mogą ci rozwalić cały harmonogram? Wszystko się może posypać jak domino. Dobra ekipa to jest jak koń wyścigowy. Jeżeli nie umiesz jeździć, to nie wygrasz. Lepiej być dobrym jeźdźcem na przeciętnym koniu niż złym na czempionie. Rozumiem przez to, że nawet jeżeli masz najlepszą ekipę i ona jest sprawdzona i ona jest, dobrze działa, to jeżeli nie potrafisz nią zarządzać, zostawiasz im przestrzeń do różnych nadużyć, do różnych przyciągnięć, to uwierz mi, że z ekipą jest jak czasem z dzieckiem. Dziecko wykorzysta twoją słabość i naciągnie ci na słodycze. A jeżeli masz przeciętną ekipę, ale trzymasz ich w ryzach, tak? Można powiedzieć, że pilnujesz ich, Pilnujesz harmonogramu, masz ciasną umowę, dlatego będą pracowali, ponieważ wiedzą, że konsekwencją tego, że nie przychodzą do pracy, że robią źle, będzie odczują to finansowo. I z ekipą jest trochę tak, jak z politykami, że na początku wszystko jest dobrze, obiecują ci bardzo dużo i mówi się, że nikt ci tyle nie da, co polityk ci obieca. Dlatego, jeżeli masz jakąkolwiek rzecz dogadywaną, to ona musi być dogadana na piśmie. Każdy punkt, każdy szczegół, każdy termin, kiedy ekipa wchodzi, kiedy robi daną czynność, kiedy kończy daną czynność i kiedy zaczyna kolejną. Na początku na pewno usłyszysz przy pierwszym problemie: kierowniku, damy radę, wszystko się da, będzie zrobione. Na czas. Punkt trzeci. Zysk licz realnie, nie optymistycznie. Ja bym nawet powiedział, zysk licz pesymistycznie, a nie optymistycznie. Ja zawsze przyjmuję, że cały świat się zawali, że mieszkanie się nie sprzeda bardzo długo. Dlatego jeżeli ja wchodzę w dany deal i przy moim założeniu pesymistycznym dalej mi wychodzi zysk, to znaczy, że choćby nie wiem, co się wydarzyło, to ja zawsze na nim zarobię dużo. Jeżeli uda się sprzedać to mieszkanie szybko, drogo, to wtedy zarobię po prostu o wiele, o wiele więcej. I w każdym scenariuszu, kiedy wchodzę do danego deala, ja zarabiam pieniądze. I nie mam stresu wchodząc w deala, kiedy mogę zarobić albo dużo, albo bardzo dużo. Zysk to nie jest tylko i wyłącznie cena sprzedaży minus koszty zakupu, takie jak cena mieszkania, remont, pośrednik, notariusz, czynsze i, i tak dalej, ekipę remontowa i tak dalej. Trzeba też policzyć koszt pieniądza w czasie, bo wiele osób, które używa swoich pieniędzy, nie liczy alternatywnych możliwości zainwestowania tego kapitału gdzie indziej. To znaczy, że jeżeli masz y, odłożone pieniądze, na przykład trzysta czterysta tysięcy złotych i wrzucasz je we flipa, to powinieneś również liczyć koszt pieniędzy, którego używasz, czyli jakby wynajmujesz od samego siebie nawet pieniądze po danym koszcie, czy to będzie dziesięć procent, czy osiem, czy dwanaście, nieważne jest, ale trzeba to liczyć, bo ludzie mówią, ok, wsadziłem w mieszkanie, kupiłem mieszkanie na rok czy na dwa, ceny urosły, więc zarobiłem, tak? Ale nie liczysz y, y, alternatywnie, ile te pieniądze mogłyby zarobić, na przykład na obligacjach, na przykład na mieszkaniu na wynajem, na przykład na innych inwestycjach, tylko porównujesz cenę zakupu mieszkania z ceną sprzedaży mieszkania i mówisz, że jesteś teraz super fliperem, ponieważ ceny poszły przez dwa lata do góry. Tak się nie robi. To jest błąd. Wiele osób mówi, że flipy się nie opłacają, bo podatki są duże, a tak naprawdę podatki są małe i podatki się płaci od określonych zysków, czyli ty od tyle, ile takiej kwoty co zarobiłeś, to płacisz taki podatek. Ja podatek liczę na samym końcu, bo na początku patrzę, żeby porównać flip do flipa, to patrzę, ile na nim zarobiłem, a później liczę sobie, jaki mam od tego podatek. Podatki w Polsce są niskie i po prostu trzeba je płacić. Trzeba to zaakceptować, natomiast są dużo, dużo niższe niż prowadzenie zwykłej działalności gospodarczej, niż prowadzenie pracy na etacie, także naprawdę nie ma co do tego się przyczepiać. Punkt czwarty. Układ mieszkania jest często ważniejszy niż jego metraż. Układ funkcjonalny mieszkania ma często większą wartość u nabywców niż sam jego metraż. Ludzie po prostu kupują funkcję, a nie wielkość mieszkania. Może być tak, że mieszkanie jest ogromne, ale przez wielki korytarz czy przez nieustawne pokoje ono jest Po prostu nieatrakcyjny funkcjonalnie. Dlatego może mieć mieszkanie kilka albo nawet dziesięć metrów mniej, ale być dużo bardziej ustawne i wyglądać na większe. Na pewno miałeś być może tak, że wchodzisz do mieszkania, które jest duże, a ktoś ci mówi jego metraż i jesteś w szoku, że to jest tak mały metraż. I o to tutaj chodzi, że ludzie wolą mieszkać w małym, funkcjonalnym mieszkaniu niż w wielkim mieszkaniu, w którym korytarz stanowi jedną trzecią jego powierzchni. Lepiej sprzeda się mieszkanie trzystodziewięćdziesięciometrowe z oddzielną sypialnią niż czterdziestokilkumetrowe mieszkanie z, z mikrokuchnią i dziwnym korytarzem. Ludzie, którzy kupują na, na siebie, a takim najczęściej sprzedaje mieszkanie na flipa, to są ludzie, którzy nie patrzą do końca na, na ile metrów i nie kupują papiera bez oglądania mieszkania, tylko wchodzą do mieszkania i patrzą, czy im się to mieszkanie podoba i czy zmieszczą się ze swoimi dziećmi, gratami i czy będzie im się tam żyło dobrze. A to, ile jest na papierze, to jest już sprawa drugorzędna. Z wielkością mieszkania jest jak trochę jak z ilością koni mechanicznych w samochodzie. Nieważne, ile na papierze ma koni mechanicznych ten samochód, ważne, jakie odczucia z jazdy on gwarantuje. I ważne, czy to jest samochód dla ciebie. Punkt piąty to jest dobra ekspozycja oferty. W dzisiejszych czasach jest dużo rozpraszaczy i bardzo ciężko skupić uwagę potencjalnego klienta. Pierwsze wrażenie jest najważniejsze, dlatego zadbaj o dobre zdjęcia. Słabe zdjęcia bez oświetlenia, robione telefonem firmy, która produkuje pralki i lodówki, wygląda przeciętnie, ciemno, po prostu nieatrakcyjnie. A profesjonalna sesja zdjęciowa to nie jest wielki koszt w stosunku do wartości nieruchomości i do zysku, który generuje. Sesja zdjęciowa to nie jest oszustwo, to jest po prostu upiększenie, tak samo jak makijaż na specjalną okazję. On całkowicie zmienia oblicze. Te kilkaset złotych wydane na fotografa może ci skrócić proces sprzedaży. Dlaczego? Dlatego, że ładniejsze zdjęcia to więcej obejrzeń w internecie, to więcej potencjalnych wizyt i nawet jeżeli ktoś przyjdzie i powie, proszę pana, ma pan dobrego fotografa, to mieszkanie wygląda gorzej na żywo niż na zdjęciach, to dobrze, że to zrobiłeś, dlatego że im więcej osób przyjdzie, obejrzy, tym szansa na sprzedaż jest większa. No dobrze, to już masz zdjęcia, więc teraz czas na ogłoszenia, czyli na ekspozycję mieszkania. I zasada jest taka, im większej ilości portali jesteś, tym lepiej. Szansa na to, że trafisz tam swojego klienta, jest większa. Czyli nie ograniczysz się tylko do Otodomu czy O L X-a, tylko jest jeszcze kilka innych portali, na których możesz się ogłosić. Większa ekspozycja to jest więcej klientów, którzy to obejrzą i większa szansa na sprzedaż. A szybsza sprzedaż to jest większy zysk, czyli mniej kapitału użyłeś do danego flipa w krótszym czasie. I jednym z błędów jest to, że inwestorzy pomijają ogłoszenia na grupach społecznościowych, na przykład na Facebooku, tak? Tam też są twoi klienci. Wyobraź sobie, że masz produkt warty kilkaset tysięcy i ułamek sekundy na złapanie uwagi klienta, żeby na nie wszedł, kliknął, obejrzał. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby wybrać miniaturę do zdjęcia, które najbardziej eksponuje wartość i piękno tego mieszkania, czyli to może być kuchnia czy łazienka, czyli najdroższe elementy w remoncie. Odpowiedni nagłówek naszego ogłoszenia działa jak dobry tytuł książki lub filmu. Ludzie bardzo często oceniają książkę po okładce, czyli wybierają się w księgarni zakup książki na podstawie tego, jak brzmi jej tytuł, a nie są w stanie sprawdzić jej treści. Dobry nagłówek budzi emocje, eksponuje atut, na przykład to, że mieszkanie ma oddzielną kuchnię, duży balkon, czy jest na niskim piętrze. I może zaintrygować i zachęcić do kliknięcia. Pamiętam, kiedyś ogłaszałem działkę i w opisie nawet tej działki i w tytule było napisane, że Przy działce płynie piękny strumyk. I ludzie, którzy do mnie dzwonili i pytali się o działkę, pytali tylko o ten strumyk, bo to ich zaintrygowało. A zły nagłówek to mniej wejść, mniej telefonów od potencjalnych klientów, co przekłada się na dłuższy czas sprzedaży. Zamiast chaotycznie przygotować ofertę po zakończeniu remontu, mądrzejszym podejściem jest ogłoszenie mieszkania już na etapie projektowania, przed tym jak ekipa wejdzie do lokalu. Podsumowując, to jest tylko pięć rzeczy, które mogą uchronić cię przed stratą kilkudziesięciu tysięcy złotych. To nie tylko remont i szybki zysk, to też dobrze przeprowadzony cały proces. To wymaga po prostu trochę strategii, liczb i cierpliwości. Jeżeli chcesz więcej konkretów o flipach, inwestowaniu, nieruchomościach, to kliknij subskrypcję i bądź na bieżąco. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym materiale.